Witam serdecznie, nazywam się Dagmara Gmitrzak, jestem trenerką rozwoju osobistego, socjologiem, terapeutką holistyczną. Od 13 lat pracuję z ludźmi, jest to moja pasja, bardzo kocham to, co robię. Napisałam też kilka książek z dziedziny rozwoju osobistego, między innymi Inteligencja serca, Obudź swoją kreatywność, Pokonaj stres. Wspieram ludzi na ich ścieżce rozwoju osobistego. Pracuję z takimi osobami, które chcą żyć pełnią, chcą doświadczać więcej obfitości, powodzenia w swoim życiu. Być może jesteś teraz w takim momencie swojego życia, kiedy też pragniesz jakiejś zmiany. Chcesz doświadczać więcej pełni, obfitości, powodzenia. Być może chcesz zmienić pracę, może pragniesz bardziej satysfakcjonującego związku, chcesz doświadczać obfitości finansowej, żeby spełniać swoje marzenia. Jeżeli tak, to chciałabym Ci powiedzieć o bardzo ciekawym systemie związanym z rozwojem osobistym. Jest to taka mapa, czy taki klucz do aktywizowania w sobie energii życiowej. I tą mapą jest spojrzenie na własne życie z perspektywy systemu energetycznego. A generalnie mówię tutaj o czakrach. Powiem teraz kilka słów o tym systemie, żeby wprowadzić Cię bardziej w świat systemu energetycznego ogólnie. Czakry znane są w naszej kulturze głównie za sprawą jogi. Tak jak kojarzysz, joga związana jest z Dalekim Wschodem, natomiast czakry, czyli ośrodki energetyczne, wiry energetyczne w naszym ciele, znane są również na całym świecie, w Ameryce Północnej, w Ameryce Południowej, na Hawajach. Generalnie chodzi o to, że jesteśmy istotami energetycznymi. Mówią o tym również fizycy kwantowi, także nie tylko rdzenne kultury. I w naszym ciele znajduje się dużo takich wirów energetycznych, ośrodków energetycznych, które pobierają energię z otoczenia i dystrybuują tą energię życiową do naszego ciała fizycznego, do różnych organów wewnętrznych. Mamy 7 takich głównych bram, 7 głównych dysków, czy też wirów energetycznych, które trochę przypominają takie pąki kwiatów. Więc te wiry 7 głównych umieszczone są wzdłuż kręgosłupa, wzdłuż tej osi naszego ciała, od podstawy kręgosłupa do samego czubka głowy. 7 centrów energetycznych. I teraz, jeżeli te czakry pracują harmonijnie, nasze wibracje energetyczne są bardzo silnie naładowane energią życiową. I co się wtedy dzieje? W naturalny sposób przyciągamy dobrostan, obfitość, pomyślność. Generalnie mamy takie poczucie, że wszystko w naszym życiu płynie, dzieje się pozytywnie. Zatem jeżeli tak nie jest, to znaczy, że nasze czakry nie pracują harmonijnie, że nasze wibracje energetyczne, nasze biopole nie jest silne, nie jest naładowane energią. Więc kluczem do tego, żeby sprawić, abyśmy bardziej doświadczali tego powodzenia, obfitości w naszym życiu, jest właśnie praca z czakrami. Do tego bardzo zachęcam. Więc jeżeli ten temat jest dla Ciebie interesujący, to zapraszam bardzo na warsztat, darmowy warsztat online, który będę prowadziła w najbliższy czwartek o godzinie 19. Nie będziemy się widzieć, ale będziemy się słyszeć i będziemy wszyscy w tym samym czasie. Podczas tego warsztatu będę mówiła bardzo dużo na temat czakr, będę mówiła, w jaki sposób pracować z czakrami. Jest to naprawdę wachlarz różnych technik, od wizualizacji poprzez techniki oddechowe, ćwiczenia, również pracę z poziomem mentalnym, tak, ze zmianą naszych przekonań, bo bez tego no niestety nie ruszymy do przodu. To, co jest jeszcze bardzo ważne, jeżeli chodzi o czakry, ja pracuję z nimi od 15 lat. Odkryłam je w 99 roku i do tej chwili mnie bardzo interesują. Uważam, że jest to jeden z najbardziej spójnych, logicznych systemów psychologicznych, filozoficznych, który można stosować, łącząc ten system z różnymi ścieżkami właśnie rozwoju osobistego, abstrahując zupełnie od jakby tej kwestii duchowości czy religijności. Także to chcę podkreślić, jest to system spójny, nie ma znaczenia tutaj, jaką ścieżką podążasz. Jest to coś, co ma Ci pomóc rozwinąć Twoje skrzydła i doświadczać powodzenia, obfitości w Twoim życiu. Także w tej chwili już możesz zarezerwować swoje miejsce na warsztacie. Mam nadzieję, że się spotkamy i bardzo zachęcam do podjęcia tego pierwszego kroku w stronę doświadczania pełni życia. Także do zobaczenia, do usłyszenia.